Jeżeli niektórzy zastanawiają się, czy Polska będzie kiedyś w stanie wojny, to tak naprawdę muszą przyjąć do wiadomości, że Polska już jest w stanie wojny. Liczba cyberzagrożeń rośnie w stopniu geometrycznym. Porozmawiam za chwilę o tym z moim gościem. Dzień dobry, Zbigniew Bartuś, Dziennik Gazeta Prawna. Jesteśmy na Forum Ekonomicznym w Karpaczu, w studiu Dziennika Gazety Prawnej i Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie, a moim rozmówcą jest Michał Kanownik, prezes Związku Cyfrowa Polska. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Bardzo miło pana gościć i to bardzo w punkt pan jest, bo czytam sobie z CERT-u doniesienia i również od firm znajomych, ale też z administracji publicznej i liczba ataków cybernetycznych, którym są poddawani z różnych źródeł. To są czasami przestępcy, zwykli kryminaliści, chociaż nigdy nie wiemy do końca, kto się za nimi kryje, bo trzeba by wszystkie nitki zbadać, ale bardzo często po prostu no, zwyczajnie Rosjanie, prawda? Czasem są to Chińczycy, czasami jakieś inne służby się za tym kryją, albo prawdopodobnie grupy, które z nimi współpracują. Tak jak powiedziałem, Polska jest od dłuższego czasu na wojnie, na cyberwojnie. I ona nie jest mniej ważna od tej zwykłej wojny, która toczy się za naszą granicą. Wy jako związek stworzyliście mapę dochodzenia do pewnej cyberodporności. To jest wieczny proces, zastrzeżmy. To nie jest tak, że zrealizujemy mapę i już do widzenia, możemy się rozejść. To jest proces wieczny. Im bardziej my się uzbroimy, tym bardziej przestępcy będą się zbroić. To spróbujmy najpierw zdefiniować punkt, w którym jesteśmy, a potem porozmawiamy trochę o zmianie myślenia, bo ono dotychczas było takie silosowe bardzo mocno, każdy gdzieś swoją budował twierdzę i to niekoniecznie jest skuteczne. No to zacznijmy od danych, a potem przejdźmy do mapy.
Ja myślę, że cyfry, liczby pokazują nam najlepiej, gdzie jesteśmy na tej cyfrowej wojnie. Codziennie mamy kilkaset zgłoszeń incydentów i to mówimy tylko o zgłoszonych, a zupełnie ta czarna liczba incydentów, które nie są zgłaszane, bo ktoś nie zauważył, nieświadomy jest, albo wstydzi się przyznać, że padł ofiarą ataku. Myślę, że możemy razy dwa zrobić spokojnie tę liczbę zgłoszeń. Tylko 17% polskich firm nie doświadczyło incydentu cyfrowego. Proszę Państwa, i to mówimy o tych, które mówią, że tego nie miały. Myślę, że faktyczna liczba jest, myślę, około 5%.
Część nie wie, część się nie przyznaje.
Dokładnie, niestety firmy często wstydzą się tego, że nie udało im się ustrzec. Więc skala problemu dzisiaj jest absolutnie kolosalna, zatrważająca.
Co jest in plus? To, że zmienia się trochę sposób myślenia z tej silosowości, że każdy buduje swoją twierdzę na rzecz poszerzania i budowania kompleksowego rozwiązania, to jest jedno. Ale z drugiej strony to, co nastąpiło od 2 lat wojny w Ukrainie, to jest to, że szczególnie małe i średnie przedsiębiorstwa zwiększyły bardzo mocno chęć zainteresowania inwestycją w cyberbezpieczeństwo. Więc małe firmy również dostrzegły, że faktycznie może im grozić niebezpieczeństwo i muszą się do tego przygotować.
Wiele z nich padło ofiarą ransomware'ów, różnych innego rodzaju ataków, tak, wycieku danych, tak.
Dokładnie. Dokładnie, więc niestety uczą się na błędach. To niestety przeważnie firma, kiedy już nastąpi atak i to skuteczny, to dopiero wtedy dochodzi do wniosku, że faktycznie lepiej się przygotować.
Reaktywnie działamy, tak.
Oczywiście nadal firmy podchodzą do wydatków na cyberbezpieczeństwo jako kosztu, a nie inwestycji w swoją przyszłość, ale to powoli, powoli się zmienia. To, co pan też w pytaniu zwrócił uwagę, zmienia się też kierunek ataku i rodzaje ataków. Bo jeszcze parę lat temu królowały blokady serwerów, żądania okupu za odblokowanie danych, kradzież danych. To było takie clue. Dzisiaj ten model trochę zmienił się z takiego czysto kryminalnego, finansowego na bardziej polityczny. Czyli zwiększyła się ilość ataków ukierunkowanych w kierunku rosyjskiego, czy też państw sojuszniczych rosyjskich, to Białoruś, Chiny, Korea Północna.
To jest często sabotaż różnego rodzaju.
Dokładnie, to coraz bardziej, coraz większe znaczenie ma nie tyle sama kradzież danych, co podkopanie zaufania nas wszystkich i do naszej instytucji jako państwa, że państwo nie jest w stanie zapewnić nam bezpieczeństwa. Stąd w interesie nas wszystkich jest budowanie bardzo takiego szczelnego, kompleksowego systemu cyberodporności, na który my zwracamy uwagę w naszym raporcie, że bez takiego szerokiego porozumienia administracji i centralnej, i samorządowej, biznesu, nauki oraz przedsiębiorców, tych najmniejszych nawet, nie uda się stworzyć tego zamkniętego, kompleksowego systemu. To idziemy w dobrą stronę. Mamy przyjętą ustawę o certyfikacji cyberbezpieczeństwa, mamy rosnący fundusz cyberbezpieczeństwa, mamy świetną współpracę publiczno-prywatną w resorcie cyfryzacji w ramach programu wymiany informacji między biznesem a administracją, ale nadal ten system nie jest domknięty. Brakuje nam kilku elementów, bez których niestety będzie nam bardzo ciężko zapewnić bezpieczeństwo nam wszystkim.
To zacznijmy od przepisów. Czy one nadążają? Coś, co było w 2018 roku uchwalone, to jakby w innej epoce, prawda?
Znaczy, nigdy prawo nie nadąży za zagrożeniami cyfrowymi oczywiście i nie łudźmy się tym, że stworzymy regulację, która będzie adekwatna na tu i teraz, ale absolutnie uważam, że największym grzechem polskiej klasy politycznej jest to, że dzisiaj, czyli we wrześniu 2025 roku, nadal nie mamy przyjętej nowelizacji ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa. To uważam jest absolutny grzech. To jest absolutnie dla mnie niezrozumiały fakt. Jak politycy mogą świadomie blokować tak istotną dla naszego bezpieczeństwa regulację, która jest absolutnie potrzebna jak tlen. Bez tej regulacji nie mamy podstaw regulacyjnej, żeby pewne wdrożenia zrobić w naszym systemie.
No to dobrze, to teraz Druga strona medalu, czyli taka świadomość, kultura społeczna, bo to jest coś, co możemy napisać bardzo pięknie, w Konstytucji PRL-u było napisana wolność słowa, tak? I była cenzura <laughs> jako absolutne jej zaprzeczenie, czyli praktyka często przeczy całkowicie tym szczytnym hasłom, które tam do konstytucji powpisujemy, czyli między tym prawem pisanym a tą jego praktyką rozpościera coś takiego jak kultura polityczna. No to gdzie jesteśmy, jeżeli chodzi o świadomości, trochę pan powiedział, ale teraz jeszcze takiej świadomości, że trzeba to robić, a nie tylko o tym mówić.
Tutaj nam chyba dużo więcej brakuje niż regulacyjnie nawet. Bo oczywiście rozdzielimy dwie kwestie. Świadomość powszechna, jeśli chodzi o społeczeństwo, ona rośnie, aczkolwiek nadal jest na poziomie niewystarczającym. Nadal w większości wypadków, zwłaszcza w przypadku dezinformacji, nie wiemy, co robić, jak reagować, jak rozróżnić dezinformację. Często podajemy nieświadomie, nawet osoby, choćby patrząc dziennikarze, często zdarza się nieświadomie oczywiście, podać dalej fake newsa, który urasta do rangi rzetelnej informacji. Nadal ten człowiek jest najsłabszym ogniwem. Przykład PAP-u i słynnej wpadki ataku na PAP, która nie była efektem wielkiej akcji hakerskiej, tylko po prostu pracownik dał dziecku telefon do zabawy, który wdrał aplikację i przez nią dostał się nieporządny gość do systemu.
Wykorzystania słabości człowieka, tak.
I to jest, świadczy, nadal to człowiek jest ogniwem najsłabszy. I tu musimy bardzo dużo zrobić, żeby budować świadomość, żeby być ostrożnym i myśleć, zanim cokolwiek zrobimy w świecie cyfrowym, że każda nasza czynność ma konsekwencje nie tylko dla naszej danych, ale może być nasz telefon, nasz laptop, nasza drukarka może być furtką do systemu naszej firmy, czy naszej administracji, czy naszego miasta, czy wioski w urzędzie gminy, a przez to możemy stracić nasze dane, czy może być zablokowany dany serwis, usługa miejska, jak w Olsztynie, gdzie atak na pozornie niewielki, mało znaczący wydział zieleni miejskiej zablokował komunikację miejską w całym mieście. Mamy szpitale, gdzie, krakowski przykład, gdzie faktycznie to nie są może, żeby przyznać rację, to nie są spektakularne masowo ataki, które są udane, bo absolutnie nasze służby odpierają 98% ataków. Naprawdę, jak na ilość ataków, które mamy w Polsce, to tych udanych jest naprawdę bardzo, bardzo mało i one są stosunkowo niewielkie. Więc wielkie chapeau bas i brawa dla naszych służb i naskowych, i wojskowych, bo nasz komponent cyberwojska jest jeden z najlepszych na świecie. Szacunek dla nich za kawał dobrej roboty robią, ale bez nas wszystkich, bez zbudowania świadomości, jak zachować się w świecie cyfrowym, bez tej higieny cyfrowej każdego z nas, to te działania regulacyjne i te grube służby, służb specjalnych nie przyniosą takiego efektu. My wszyscy musimy być odpowiedzialni w cyfrowym świecie.
Czy tworzenie takich lokalnych bastionów. Ja miałem przyjemność uczestniczyć chyba 2 lata temu w otwarciu tego Centrum Cyberbezpieczeństwa w Rzeszowie, tak, z ministrem Gawkowskim. I czy to było z błogosławieństwem, z wiedzą rządu, jest to część dużego ekosystemu. Umówmy się, to nie jest twierdza znowu silosowa, tylko taka próba budowy całego systemu umocnień na wejściu do polskiego ekosystemu internetowego, ale też za tym się kryje pewnego rodzaju misja edukacyjna.
Tak jest.
To jest przyszłość?
Tak, zdecydowanie.
Takie myślenie?
Właśnie chodzi o to, żeby wspólnymi siłami samorządu, z błogosławieństwem, co najmniej błogosławieństwem rządu, wspólnie z NGO-sami, z biznesem lokalnym budować takie ośrodki, które będą kształtowały te świadome zachowania, odpowiedzialne zachowania w świecie cyfrowym.
Żeby to było spójne z całością systemu, tak?
Nie oszukujmy, żadna kampania centralna, rządowa w mediach nie przyniesie takiego efektu, jak miejsce, do którego każdy z nas może u siebie w mieście wejść i posłuchać, albo poczytać, albo porozmawiać z kimś, kto mu doradzi, co można zrobić, albo na co lepiej uważać. Gdzie znajdzie proste informacje, gdzie zgłosić atak, gdzie zgłosić SMS-a, maila wyłudzącego informację, jak zachować się w przypadku, kiedy padnę już ofiarą ataku, jak minimalizować straty. Takie centra edukacyjne muszą być jak najbliżej mieszkańców. Więc ja liczę, że takie centra jak w Rzeszowie powstaną w każdym większym mieście w Polsce. Nie łudzę się, że w każdej miejscowości, ale każde przynajmniej większe miasto w Polsce powinno takie centrum edukacji, świadomości, cyberbezpieczeństwa dla mieszkańców być stworzone.
Jak pan tak przystawia palec do wiatru, to optymizmem wieje bardziej, czy
Ja z natury jestem optymistą, więc nim pozostanę także w tym świecie cyfrowym. Oczywiście ten realizm polityczny także gdzieś tam z tyłu głowy mam, więc może nie jestem hura optymistą w tym zakresie, ale dostrzegam pozytywne zmiany w podejściu, dostrzegam i to jest chyba najważniejsze, że ta kwestia cyberbezpieczeństwa zaczyna trochę wyrastać poza bieżące podziały polityczne. Ona staje się takim trochę konsensusem politycznym, konsensusem społecznym, że tutaj musimy wszyscy mówić jednym głosem. Oczywiście nie wszystko się udało. Zmiana KSC przeze mnie już raz, to jest taki przykład obstrukcji wręcz. Nie boję się takiego słowa, bo naprawdę pan premier Gawkowski użył swego czasu mocniejszych słów dla osób, które są przeciwko tej ustawie, jako cyfrowy zdrajca stanu. Myślę, że to jest mocne słowo, ale adekwatne sytuacji. Naprawdę, jeżeli dzisiaj w dobie tych zagrożeń, które mamy, tych ataków, tego, co dzieje się na naszą wschodnią granicą, zmasowanych ataków sił rosyjskich, białoruskich, chińskich, koreańskich, północnych, czy irańskich choćby nawet, jeżeli ktokolwiek w tym kraju, czy to polityk, czy przedsiębiorca, czy Szary Kowalski, uważa, że cyberbezpieczeństwo to jest coś, co powinno być rozgrywane w bieżącej walce politycznej, to jest absolutnie karygodne.
adekwatne na wojnie, tak? No, mocne słowa na koniec, ale myślę, że warto nimi zakończyć, żeby mocno wybrzmiały. Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Michał Kanownik, prezes Związku Cyfrowa Polska, był moim gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.